Proszę o pilnowanie czasu i nie czuj się urażony, jeśli wejdę ci w słowo, gdy czas minie. Proszę wszystkich pozostałych o wyciszenie mikrofonu. Zapraszam, Sebastian.
Cześć Wam, mam na imię Sebastian, jestem alkoholikiem. <clears throat> No taki temat, kurczę, trochę dziwny, nie? Jak było kiedyś, jak jest teraz, nie? Ja powiem tak, we wspólnocie jestem 11 lat. W październiku minęło mi 11 lat, jak nie piję. Co mnie przyprowadziło do wspólnoty? Przyprowadził mnie alkohol, nie? To znaczy taka niemoc z nim. Nie umiałem sobie radzić w życiu. Wszystko, czego dotykałem się, to jakby się rozsypywało. Po prostu nie chciało mi się już nawet żyć. Ostatnio jaką myśl miałem, to taką, żeby kurczę skończyć ze sobą, bo nie widziałem jakby nadziei na to, że może być cokolwiek, że cokolwiek może mi pomóc, nie? W takim amoku w moim ostatnim piciu jakby gdzieś tam przemknęła myśl mi przez głowę, prosząca Boga o to, żeby kurczę, żeby On mi pomógł, bo ja już jakby nie miałem pomysłu na swoje życie i chciałem je zakończyć, upijając się i po prostu się nie budząc. Więc zdarzyło się coś takiego, że na drugi dzień jakby obudziłem się z ogromnym kacem, nie? Pamiętam jak dziś, nie? Nie miałem jednej rzeczy, nie? Którą jakby do tego momentu miałem, nie? Miałem obsesję picia, nie? Ja każdego dnia musiałem mieć alkohol przy sobie na drugi dzień, żeby w ogóle się nie rozsypać, nie? A tego ranka jak się obudziłem, to po prostu jakby ktoś wyciągnął mi z głowy myślenie o alkoholu, nie? Dostałem od siły wyższej swoje jakby szanse na nowe życie, nie? I jakimś cudem znalazłem wspólnotę. Udałem się na meeting Anonimowych Alkoholików w sumie w sobotę, nie? Do soboty musiałem jakoś przetrwać i ten czas jakby byłem w tym samym domu, w tym samym jakby, w tych samych okolicznościach, nie? Tylko już nie było alkoholu, nie? I to mi dało tak, zacząłem się zastanawiać, nie? Nad własnym życiem, nad tym, co się wydarzyło, co się stało, nie? Kiedy trafiłem do wspólnoty Anonimowych Alkoholików, <clears throat> tu w Dublinie, na tamten czas jakby na meetingach nie było jeszcze programu, nie?
Była wspólnota, przychodzili ludzie na meeting, nie? Omawialiśmy jakby kroki, <clears throat> dyskutowaliśmy o nich, nie? Ale nikt jakby nie miał sponsora, nikt nie miał na tamten czas do czynienia z programem, nie? No i pewnego dnia się pojawił człowiek, <clears throat> który de facto przyszedł na meeting i zaczął opowiadać o tym, jak mu się życie zmieniło, nie? I jak to życie się zmieniło po tym, jak on wszedł właśnie na program, nie? Jak poprosił drugiego alkoholika, żeby był jego sponsorem i jak mu się życie zaczęło zmieniać, nie? Ja w głębi duszy zapragnąłem tego samego, nie? Zobaczyłem człowieka, który, kurczę, przychodził, był bucowaty, a w przeciągu dosłownie niecałego miesiąca człowiek zmienił się z takiego buca w gościa, który, kurna, miał w sobie taką radość, której ja właśnie zapragnąłem, nie? <clears throat> Poprosiłem go o sponsorowanie, nie? I to był mój pierwszy sponsor jakby. Weszłem na kroki i no i tam się zaczęła dopiero jazda bez trzymanki, taki kurczę emocjonalny, no ja mogę powiedzieć, że taki emocjonalny roller coaster, nie? Bo miałem dużo śmieci w sobie, dużo lęków, miałem dużo, dużo takich rzeczy, których, kurczę, nie potrafiłem sobie wybaczyć, nie? I tak naprawdę człowiek, drugi alkoholik, który zrobił program ze swoim sponsorem, który pomógł mi przejść przez moje kroki, jakby odmienił mi moje życie, nie? Zabawa zaczęła się dopiero później, nie? Bo zrobienie programu to było jedno, ale później no, trzeba się w jakiś sposób zmienić, nie? Nie wiem, czy się zmieniłem do końca, nie? Nie wiem, czy potrafię powiedzieć, że jestem dobrym człowiekiem. Nie wiem, czy wyleczyłem się ze wszystkich swoich wad. Pewnie się nie wyleczyłem i się nie wyleczę, nie? Po prostu staram się być dobrym człowiekiem. Staram się zmieniać każdego dnia i no i kurczę, no i być dla drugiego człowieka, nie? Człowiekiem. Czasami wychodzi to dobrze, czasami nie.
Czego nauczyło mnie AA? Nauczyło mnie tego, że nauczyło mnie dużo pokory, nie? Pokory do życia, nie? Nauczyło mnie służby w sumie, nauczyły mnie dużo takiej miłości do drugiego człowieka, nie? Takiej bezinteresownej, bo tak naprawdę służba prowadzącego nauczyła mnie słuchać ludzi, bo nie umiałem nigdy słuchać ludzi. Zawsze ja miałem dużo do powiedzenia, a kto coś tam mówił, to, że tak powiem, mało mnie to interesowało kiedyś, nie? W tej chwili mnie to więcej interesuje, bo wiem, że po prostu to pomaga, nie? Powiem tak, gdyby nie AA, to pewnie bym nie miał tych 11 lat bez alkoholu, nie? Problemy, które mi jakby, no nie wiem, przydarzają się. No może nie to, że się przydarzają, tylko po prostu problemy, z którymi się na przykład zmagam w swoim życiu. Gdyby nie AA, to pewnie bym pił, nie? Bo po prostu no, szukałbym jakiejś ulgi, nie? Dla swoich emocji, nie? <clears throat> A nauczyło mnie jedno, nie? Że doświadczenie innych ludzi nauczyło mnie korzystania z niego, nie? Korzystania z tego, że właśnie, że ktoś mówił, że jak przestał chodzić na meetingi, to zaczął mu się bałagan robić w głowie, nie? Ja też odpuściłem sobie meetingi na pewien czas, no i powiem, że się bałagan zaczął robić, nie? A gdyby nie to, że kolega powiedział, żebym wrócił na meetingi, to pewnie by się robił jeszcze większy bałagan, nie? Meetingi jakby dają mi takie coś, co chyba największy spokój dają mi meetingi, nie? Gdzie mogę właśnie powiedzieć to, co leży mi na sercu, nie? I nikt mnie nie oceni, nikt mnie nie skrytykuje. Nie chodzi o to, żeby ktoś przyszedł i poklepał po plecach, nie? Ale po prostu czasami trzeba siebie usłyszeć na tym meetingu, nie? Żeby coś tam gdzieś tam dotarło, nie? Ja powiem tak, że staram się trzymać sugestii, nie? Które dostałem kiedyś tam od sponsora. Modlitwa, medytacja, kontakt ze siłą wyższą, nie? Staram się być człowiekiem dla człowieka.
Nie zapominam o tym, że właśnie, że no, nowo przybyli jakby ja zawsze się stawiam w takiej sytuacji, nie? Że ja kiedyś też byłem tym człowiekiem, który kiedyś przyszedł na meeting i szukał pomocy, nie? I wiem, że przychodzą ludzie na meeting po to, żeby właśnie znaleźć rozwiązanie, nie? Ja staram się dać czas, nie? Bo czas nie jest, jest bezcenny dla drugiego człowieka, bo po prostu no, można wszystko kupić, a czasu się nie kupi. I wiem, jak to działa, nie? Co mi się zmieniło? Zmieniło mi się dużo, nie? Jak przestałem pić, to mój bilans jakby był taki, że była rozwalona rodzina, dzieci były gdzieś tam w Polsce. Jak przestałem pić, wróciłem, przyszedłem do AA, zacząłem kroki, zacząłem odbudowywać relacje ze swoimi dziećmi. Dzieci mieszkały ze mną tutaj w Irlandii, teraz syn się wyprowadził do Polski z powrotem, bo tam jakby szukał, tam miał swoich przyjaciół, więc tam się najlepiej czuł, nie? Córka mieszka ze mną nadal. Pamiętam jak dziś, nie? Jak przyjechała <clears throat> z Polski do Irlandii mieszkać ze mną, to pierwsze pytanie po przekroczeniu progu było takie, czy tato, czy ty do końca życia już nie będziesz pił, nie? Czyli kurczę, tak patrząc na to, że w głowie gdzieś tam miałem, że to tylko ja sam siebie krzywdzę, nie? To jej pytanie dało mi tak trochę do myślenia, nie? Ile szkód narobił ten alkohol w moim życiu, nie? Ile takich rzeczy, których ja nie zauważałem, nie? Ja jej odpowiedziałem na to pytanie w ten sposób, że powiedziałem, no nie wiem, czy nie będę pił do końca życia, nie? Ale mogę ci jedno obiecać, że zrobię wszystko, żeby się nie napić, nie? I jakby tej obietnicy dotrzymuję właśnie uczęszczając na meetingi AA, nie? Nie wiem, no ja wychodzę z założenia takiego, że alkohol już nie ma takiej władzy nade mną, nie? Bo po tylu latach niepicia jednak przychodzi taka refleksja nad życiem i jakby takie Takie pytanie, co mi to da, że się napiję, nie? Że nic mi to nie da. Może mi tylko przysporzyć więcej problemów, więcej kłopotów. Ulgi żadnej nie przyniesie, bo nie. Więc no, cieszę się, że mogę na trzeźwo rozwiązywać różne problemy, nie? Z którymi się zmagam w tej chwili nawet, bo tak, no, bo jednak jest to takie, no, myślę, że dojrzałe, nie? Że nie, człowiek nie chowa głowy w piasek, nie próbuje ominąć różnych rzeczy, tylko po prostu no, stawia czoła temu, co się w życiu dzieje. W moim doświadczeniu przez te 11 lat miałem bardzo dużo takich momentów w życiu, gdzie moja siła wyższa działała w taki sposób, że nie wiem, no, uciekałem przed płaceniem swoich długów przed komornikami, nie? I pewnego dnia gdzieś tam przyszła myśl, że przestań uciekać, podzwoń, dogadaj się, może to jakoś można będzie no może to będzie można było jakoś załatwić, nie? No i siła wyższa tak zadziałała, że de facto ugadałem się ze wszystkimi komornikami, przyszła tam jakaś kwota miesięczna do płacenia i najśmieszniejsze jest to, że siła wyższa tak zadziałała, że każdego miesiąca przez jakiś tam okres czasu miałem wpływy z dodatkowych prac, które pokrywały dokładnie tą kwotę, którą się umówiłem z komornikami, nie? I moja rodzina nie ucierpiała na tym, że ja musiałem spłacić swoje długi, nie? Ale właśnie no, to wychodziło tak, że miałem się przestać ukrywać, przestać kombinować, miałem przestać się bać, nie? Moja siła wyższa dała mi taki wewnętrzny spokój, nie? Brak lęku jakby, takiego strachu, który kiedyś miał nade mną władzę, nie? Cieszę się, że przychodzę na meetingi, nie? Cieszę się, że przychodzą nowi ludzie, nie? Na meetingi, że można podzielić się własnym doświadczeniem, pomóc komuś, zrozumieć problem, nie? Bo ja kiedyś nie rozumiałem tego, dlaczego jest tak, że jeden może Pójść do knajpy, wypić kieliszek, czy tam wypić dwa browary i pójść do domu, a ja nigdy tak nie umiałem. Nie? Ja zawsze jak szedłem, to po bandzie i zawsze do samego końca, nie? A czy jestem szczęśliwym alkoholikiem w tej chwili? Tak, jestem szczęśliwym alkoholikiem, bo zmieniłem swoje życie, nie? Nie muszę uciekać wzrokiem. Cieszę się z tego, że potrafię ludziom spojrzeć w oczy, nie? Że potrafię iść przez życie z, nie wiem, no, z takim wewnętrznym uśmiechem. Nieraz jest ciężko się śmiać do różnych sytuacji, które są w życiu, ale i tak jest ta radość, nie? Że nie piję, nie? Że jestem trzeźwy, nie? Powiem wam tak, 11 lat nie paliłem papierosów, bo jak zacząłem pracę na programie, to gdzieś tam przyszła myśl taka, że Bóg dał ci szansę na to, żebyś żył normalnie, a ty się sam zabijasz, nie? No i gdzieś tam mi pojawiła się taka myśl, no dobra, to nie będę palił, nie? I papierosy zostały mi zabrane, nie? Jak zaczęły mi się problemy 8 miesięcy temu, zacząłem znowu palić. I teraz mi się zaczął post 40 dni, nie? I tak sobie pomyślałem, wtedy nie uszanowałem tego daru od siły wyższej, że nie palę, nie? I taką sobie pokutę zrobiłem, że mówię, rzucę palenie, nie? Przestanę palić w poście, nie? I przestałem palić w środę zeszłą. Nie palę. I wiem, że siła wyższa mi pomoże rzucić to palenie na nowo, bo jest to jakby takie moje przepraszam wobec tego, co nie potrafiłem uszanować, nie? Moja siła wyższa dała mi wolną wolę, nie? Mogę robić wszystko, co mi się podoba, nie? Mogę nawet iść się napić, nie? Tylko kwestia jest po co? Po co mam tam iść? Po co mam wracać do tego bagna, w którym byłem, nie? Ja cieszę się z tego życia, które mam, mimo tego, że nieraz wiatr wieje w oczy, mimo tego, że czasami jest ciężko, to i tak jest to lepszy dzień, ten najcięższy, Od tego, który był tam w tym ciemnym pokoju, kiedy siedziałem nad kielichem i się zastanawiałem, po co w ogóle żyję, nie? Także no nie wiem, no ile czasu mi zostało.
3 minutki, Seba.
Ile?
3 minutki.
3 minutki, no to dobra, no to powiem tak. Dużej identyfikacji ktoś tam może ze mną nie złapał, nie? Ale powiem tak do tych osób, które jakby przychodzą po to, żeby zacząć swoją drogę, nie? <clears throat> Jakbym miał wybierać ciemny pokój z milionem myśli, to wolałbym przyjść do takiego pokoju, gdzie są ludzie, którzy myślą tak samo jak ja, nie? Którzy mają otwarte serce i którzy po prostu słuchając ciebie, będziesz miał w nich zrozumienie, nie? Bo najwspanialsze w AA jest to, że nikt tutaj nie ocenia, nikt tutaj nie patrzy dziwnym wzrokiem, bo tak naprawdę między tym, co siedział na zewnątrz i pił, a mną to jest tylko ten jeden kieliszek nas dzieli. A tak poza tym to nic nas nie dzieli. Wręcz nas łączy więcej, jakby się komuś wydawało. Nie? Także pogody ducha wszystkim życzę i no ja myślę, że to z mojej strony to wszystko.
Dziękuję, Seba, za swoje doświadczenie. Proszę wszystkich, aby wypowiadali się do 5 minut, aby jak najwięcej z nas mogło się podzielić, ponieważ jest nas 45 osób i pozostało nam z pół godziny do końca meetingu. Proszę nie czuć się urażonym, jeśli wejdę w słowo, gdy czas dobiegnie końca. Moi drodzy, ustaliliśmy z Sebastianem, że jak ktoś ma ochotę, może zadać pytanie Sebastianowi. Sebastian postara się odpowiedzieć. Zapraszam do dzielenia się. Można się podzielić swoimi myślami. Zapraszam.
Mogę ja? Justyna Alkoholiczka.
Proszę, Justyna.
Witam wszystkich. Dziękuję za prowadzenie meetingu. Dziękuję za spikerkę. 11 lat to naprawdę ogromna liczba i bardzo gratuluję takiej trzeźwości, bo jednak długo lat to człowiek jednak myśli naprawdę spostrzegawczo na wszystko, na wszystkie punkty, na wszystkie kolory, że tak powiem, inaczej już, nie? Ja jestem w wspólnocie dopiero od sierpnia.